Oskarżam obecnego tu pana Wilka o to, że w lesie w dniu 15 stycznia czasu bajkowego, działając z góry powziętym zamiarem w celu pozbawienia babci życia, połknął ją, ale skutku nie osiągnął w związku z powstrzymaniem go przez pana Gajowego, to jest o zbrodnię z artykułu 13 paragraf 1 kodeksu karnego w związku z artykułem 148 paragraf 1 kodeksu karnego. Oraz oskarżam go o to, że w tym samym miejscu i czasie w celu pozbawienia życia czerwonego kapturka z góry powziętym zamiarem połknął ją, ale skutku nie osiągnął wobec niezwłocznej pomocy udzielonej jej przez tego samego Gajowego, to jest o zbrodnię z artykułu 13 paragraf 1 kodeksu karnego w związku z artykułem 148 paragraf 1 kodeksu karnego.
Dziękuję bardzo. Oskarżony, proszę wstać.
Wstaję, choć jest mi bardzo ciężko z powodu tych kamieni, które mi w brzuchu zaszyto. Aj, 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 aj.
Dobrze. Pouczam oskarżonego, że przysługuje mu prawo do składania wyjaśnień. Może również bez powodu odmówić składania wyjaśnień albo odpowiedzi na poszczególne pytania. To są prawa Wilka. Czy oskarżony zrozumiał treść aktu oskarżenia?
Tak.
Czy oskarżony przyznaje się do zarzucanego czynu i czy będzie składał jakieś wyjaśnienia?
Ja chciałbym coś powiedzieć. Wiem, za co jestem oskarżony, ale to jest stek bzdur. Nie przyznaję się do dokonania zarzucanych mi czynów. Chcę złożyć wyjaśnienia, ale będę odpowiadać wyłącznie na pytania mojego obrońcy. My, wilki, jesteśmy ofiarami nienawiści człowieka wobec dzikiej przyrody. Ludzie z naszych głów robią sobie trofea i chwalą się zabijaniem nas. Zwłaszcza tacy ludzie jak Gajowy. Czy taki człowiek, który na nas poluje, może być obiektywnym świadkiem w sprawie wilka? Nie! Gorzej! Kieruje się nienawiścią wobec wilków. A przecież jesteśmy pod ochroną. Jemu się wydaje, że może postępować ze mną jak chce. No, ja jestem niewinny. Wilków w lesie jest pełno, choć przez takich jak Gajowy jest nas coraz mniej. Ja jestem jednym z nich. Wszyscy wyglądamy tak samo, trudno nas rozróżnić. Wyglądamy groźnie, bo mamy kły i umiemy warczeć. Dlatego się mnie boją. I dlatego nas wilki oskarżają o różne rzeczy. Ja zaś jestem łagodny jak baranek. I jak baran głupkowaty. Ja nie pamiętam dokładnie, co się stało, zanim zasnąłem. Ja bardzo lubię pomagać. Pamiętam, że rzeczywiście spotkałem czerwonego kapturka z koszyczkiem. Mówiła, że idzie do babci. Jak widziałem te smakołyki w koszyku, to zrobiłem się głodny. I jak to wilkowi zaczęła mi lecieć ślinka, no. Czerwony kapturek jednak myślał chyba, że to na niego. I szybko uciekła w nieznanym mi kierunku.
Ja chciałem tylko te smaczne owoce spróbować. Ja przecież nie jadam ludzi. Kapturka widzę tu przede mną i babcie całe i zdrowe. Więc gdy się obudziłem, gajowy walnął mnie mocno w brzuch i to bez powodu, gdy smacznie drzemałem. A przecież prawo zabrania poddawać zwierzęta torturom. Ja po tym uderzeniu, no to straciłem przytomność normalnie. Jak tylko się obudziłem, obok mnie, nie wiem skąd, znalazła się ta starsza pani i czerwony kapturek wraz z tym chuliganem gajowym. Potem się okazało, że jak byłem nieprzytomny, to mi wszyli do brzucha kamienie. No kto robi takie okrutne rzeczy zwierzętom, no? Mam nadzieję, że sąd tu wyjaśni tę sprawę i dojdzie do wniosku, że nie zrobiłem nic złego. Proszę o uniewinnienie.
Dziękuję bardzo. Odnotowaliśmy, tak, wyjaśnienia oskarżonego. Czy...
Jeśli sąd pozwoli, jedno pytanie do Wilka.
Proszę bardzo.
Wiem, że Wilk nie chce odpowiadać na moje pytania, ale jedno zadam. Czy wilk lubi dzieci?
No lubię, ale nie w tym sensie, no.
Wysoki sądzie, proszę zanotować do protokołu, że wilk lubi pożerać dzieci.
Ja nic takiego nie powiedziałem. W ogóle nie mówiłem nic o pożeraniu.
A skąd się wzięło wilczy głód w takim razie?
No skąd mam wiedzieć? Wilki nie wymyślają przecież powiedzeń, no. Poza tym, może to wymyśliliście je wy, ludzie. Jak tak nam wycinacie lasy, to chodzimy głodni, bo nie możemy znaleźć pożywienia, które mamy dzięki lasom, no. Przecież...
Ale proszę o spokój, tak?
Wysoki sądzie, jeśli mogę, ja protestuję przed takim zaprotokołowaniem. Wilk w ogóle nie użył słowa pożeranie. Ludzie już tyle jedzenia jedzą i tyle go marnują, że już panu prokuratorowi chyba się to wszystko z pożeraniem kojarzy. Wilk zaznaczył, że lubi dzieci, ale nie w tym sensie. Lubi je, no bo dzieci ich nie zabijają, no i czytają ich książki.
Tak, dokładnie. Nawet taka jedna Nela, mała reporterka ostatnio ze mną przeprowadziła wywiad właśnie o życiu wilków w polskich lasach. Była bardzo miła. Chociaż ostatecznie napisała o wilkach na kole podbiegunowym, ale bardzo miła była, bardzo miła.
Ja przypomnę stronom, że rozprawa jest nagrywana. W protokole pisemnym, dobrze, tu spojrzę, zanotujemy, że Wilk powiedział na pytanie prokuratora, że lubi dzieci, ale nie w tym sensie. Nie będziemy tego protokołować, że je lubi, bo nic takiego Wilk nie powiedział. Zaraz spojrzę, tak, w protokole takiej rzeczy nie mamy. Dobrze. Czy prokurator lub oskarżyciele posiłkowi mają jakieś pytania do Wilka? Nie.
Ja mam pytanie, Wysoki Sądzie.
Proszę, pani mecenas.
Panie Wilku, proszę powiedzieć, czy w tym dniu wilk był bardzo głodny? A może wilk z powodu wycinania przez ludzi lasu ma tak mało pożywienia, że często głoduje?
Ale pani mecenas, proszę nie zadawać pytań sugerujących odpowiedź, tak?
Dobrze, to zapytam inaczej. Czy wilk ma ostre zęby?
No mam, no.
A czy wilk mógłby tak tymi zębami schrupać tak człowieka?
No, w pewnym sensie.
A czy wilk kiedyś kogoś zagryzł?
Nie, nie, oczywiście, że nie. Nie jadam ludzi, ja jestem wegetarianinem.
A wilku, a pamiętasz, co było w koszyczku czerwonego kapturka?
Tak, miała dużo ciasteczek. Pewnie takie jak to, co dzisiaj przyniosła do sądu, bardzo dobre. No i maliny. Świeże maliny.
A gdzie wilk mieszka?
W lesie. Ale chciałbym tutaj powiedzieć, że przez to wycinanie lasów wszystkie wilki codziennie chodzą po lesie głodne, bo muszą się mocno naszukać, żeby znaleźć jakieś smakołyki do jedzenia. I to bardzo dużo czasu nam zajmuje.
Wysoki sądzie, ja nie mam więcej pytań.
Dziękuję. Wilku, a co wczoraj jadłeś?
Wczoraj. Wczoraj byłem w areszcie. Nic nie jadłem. Tak mnie brzuch bolał ze stresu. No i przez te kamienie.
Dobrze. Skoro nie ma więcej pytań, zaczynamy postępowanie dowodowe. Będziemy przesłuchiwać świadków. Jako pierwsza zeznawać będzie czerwony kapturek, tak? Proszę wstać. Zapraszam tutaj świadka. Proszę powiedzieć sądowi, jak to zdarzenie przebiegało.
Wysoki sądzie, jeżeli Wysoki Sąd pozwoli, to ja odczytam moje zeznania, bo nie chcę być oskarżona o zatajenie prawdy i żebym czegoś nie zapomniała i ja sobie spisałam, o proszę Wysokiego Sądu, wszystko na takiej małej karteczce.
Oj, ale z karteczki odczytywać nie wolno, tak?
I no to dobra, no to powiem wszystko, co wiem.
Czerwony kapturku.
No więc tak, moja babcia to jest ta tutaj oto siedząca oto. No proszę Wysokiego Sądu, ona mieszka sama, no w lesie, no sama mieszka. No była chora, więc moja mama wysłała mnie do niej, żebym zaniosła jej leki i jedzenie. Babcia sama mieszka. Miałam ze sobą oto tą czerwoną, piękną pelerynkę, ten sam koszyczek z tymi pysznymi ciasteczkami i różnymi rzeczami. Mama kazała mi iść chodnikiem obok lasu. No ale ja, jak to ja, poszłam przez las, pomyślałam, że będzie szybciej i wrócę szybko do koleżanek, żeby się szybko bawić. No i poza tym babcia potrzebowała szybko mojej pomocy. A ja już jestem przecież duża i wszystko wiem, i wszystko umiem, i sama umiem chodzić przez las przecież, prawda? I tam właśnie, proszę Wysokiego Sądu, spotkałam tego tu okropnego wilka, na pewno tego.
Uznać, że świadkowie, czy Czerwony Kapturek, czy babcia, czy Gajowy mówili nieprawdę.
Nie ma też powodu, żeby nie wierzyć właśnie urzędnikowi leśnemu, a takim jest Gajowy. Wszyscy oni potwierdzają, że wilk połknął najpierw babcię, a później czerwonego kapturka. Co więcej, zrobił to umyślnie i z góry powziętym zamiarem. Wilk wypytywał czerwonego kapturka w drogę do domu babci. Co więcej, w celu zjedzenia czerwonego kapturka uknął podstęp. Przebrał się za babcię. Zatem wszystkie te działania wilka były zaplanowane, zamierzone po to, żeby zjeść dwie osoby i tylko dzięki temu, że akurat Gajowy się pojawił w pobliżu, nie udało mu się osiągnąć swojego celu. Jaką zatem powinien ponieść wilk za swoje czyny karę? Zwracam uwagę też, że pokrzywdzonymi w sprawie są nie tylko babcia i czerwony kapturek. Są też wszystkie dzieci. Dzieci, które przez zachowanie wilka boją się pozostałych wilków, bo myślą, że one mogą ją zjeść. Ale pokrzywdzone mogą być też inne wilki. Takie zachowanie oskarżonego spowodowało, że ludzie są do tych stworzeń negatywnie nastawieni i się niepotrzebnie wilków boją. Dlatego uważam, Wysoki Sądzie, że i społeczna szkodliwość tego czynu, którego dopuścił się wilk, jego wina są bardzo znaczne i dlatego jedyną sprawiedliwą karą jest kara dożywotniego umieszczenia wilka w poznańskim ogrodzie zoologicznym.
Nie no, tylko nie to, no nie możecie mi tego zrobić, no.
Proszę, proszę o spokój, tak? Pani mecenas, proszę bardzo.
Dziękuję. Wysoki Sądzie, nie taki wilk straszny, jaki go Wysoki Sądzie malują. Strona będzie dowodzić, zresztą wynika to częściowo ze zgromadzonego materiału dowodowego w sprawie, że wilk jest niewinny. Wysoki Sądzie, zwracam uwagę, że wilk jest zwierzęciem dzikim i żyje na tym świecie już od wielu, wielu lat. Wilki, tak jak inne zresztą zwierzęta, mają swoje prawo. W prawie wilczym jest tak, że wilk nie zjada innego wilka, ale może zjeść wszystko inne, gdy jest głodny. I wszyscy znamy powiedzenie głodny jak wilk. No czemu głodny? No dlaczego? Wilki są głodne, bo pozbawiliśmy ich, Wysoki Sądzie, naturalnego środowiska, no i jako ludzie robimy to cały czas. A przecież las jest ich domem i tam szukają swojego jedzenia. Jeżeli ich pozbawiamy domu, wycinamy lasy, to pozbawiamy wilki tego jedzenia. Prawdą jest przecież, że jeżeli ktoś nie chce być zaatakowany przez wilka, takiego głodnego wilka, to po prostu go unika, nie chodzi po lesie. Tak było przez miliony lat. Aż nagle ludzie zaczęli zabierać dom wilkom i sami wyposażać się w broń i jeszcze te wilki zabijać.
A przecież wilki to zwierzęta, które chciały się z ludźmi zaprzyjaźnić. Wszyscy znamy przecież historię Romulusa i Remusa, historię Białego Kła. To przecież człowiek stał się wrogiem wilka, a nie odwrotnie. Nie wilk wrogiem człowieka. To my zrobiliśmy z nich głodne zwierzęta, pozbawione domu i zmuszone jeść maliny i poziomki i żołędzie. I tu ważne pytanie, Wysoki Sądzie. Według jakiego prawa powinniśmy sądzić wilka? Czy w ogóle jako ludzie powinniśmy? Według jakiego prawa winien być sądzony, ludzkiego, czy może wilczego? A przecież w tej sprawie czerwony kapturek wszedł na terytorium wilka, do lasu, choć wiedziała, że nie powinna. Babcia wybudowała sobie dom w samym centrum lasu, w samym jego sercu, tam gdzie żyją wilki. No i oczywiście pozbawiając ich w ten sposób domu i jedzenia. Gajowy też wszedł do lasu, co więcej, z bronią i zabija zwierzęta. Zresztą babcia to zeznała. Wszyscy przebywali na terytorium wilka, na terytorium, gdzie obowiązuje nie prawo ludzkie, a prawo wilcze, a ono pozwala zjeść wilkowi, Wysoki Sądzie, wszystko, co jest na jego terytorium, poza innym wilkiem. Należy zatem rozważyć, jakie prawo powinno być stosowane i czy to sąd ludzki, a nie wilczy jest właściwy, Wysoki Sądzie, do rozstrzygania w niniejszej sprawie. Co to do zamiaru. Żeby uznać, że ktoś chciał kogoś zabić, trzeba wykazać, że właśnie taki miał zamiar. Proszę spojrzeć na wilka. Ma kły ostre. Gdyby rzeczywiście było tak, że chciałby zabić czerwonego kapturka i babcię, to przecież by je pożarł, pogryzłby je. A one zaś same, jak zeznały, nawet nie zostały pogryzione. Gdyby wilk rzeczywiście chciał je pożreć, to zacząłby od czerwonego kapturka. Potem pobiegł do babci i też ją zjadł. Wiedział bowiem, że ta będzie sama w domu. Wilk jednak nic takiego nie zrobił. Był bardzo miły dla czerwonego kapturka. Poza tym wszyscy świadkowie, Wysoki Sądzie, w tej sprawie, szczególnie też Gajowy, zeznali, czym żywi się wilk. On jest wegetarianinem. Gajowy przecież zeznał, cytuję: wiecznie go widzę, jak zjada maliny, jagody, grzyby. Ostatnio dziką żołędzie jadł. Wszyscy to w lesie wiedzą i opowiadali. W koszyczku czerwonego kapturka też przecież były same słodkości i owoce, a to na nie ślinka ciekła wilkowi. Wilk zeznał, że były tam świeże maliny. Przecież wszyscy tu zeznali, że jak bardzo wilk lubi maliny. A skoro wilk jest wegetarianinem, lubi maliny, to nie mógł przecież połknąć babci czerwonego kapturka z zamiarem zjedzenia czy zabicia. Wilk mógł je połknąć, Wysoki Sądzie, nie po to, by je zjeść, ale po to, by obronić je przed innymi wilkami. Obie były przecież bezprawnie na terytorium wilków. Ten wilk, Wysoki Sądzie, zasiadający tutaj na ławie oskarżonych, ma wielkie serce. Bał się o babci i czerwonego kapturka. Połknął je, by wypluć je, gdy dotrze na skraj lasu. Tam, gdzie już będą bezpieczne, poza terytorium wilków.
I to prawda, że oczywiście chwilowo je w tym celu pozbawił wolności, ale dlatego, tylko dlatego, Wysoki Sądzie, żeby je chronić. Ale w sprawę oczywiście wmieszał się gajowy, nie tylko nie pomógł wilkowi, ale przede wszystkim pobił go i jeszcze znęcał się nad nim, wszywając mu w brzuch ciężkie kamienie i pozostawiając na pastwę losu. Ten wilk nie tylko ma ogromne serce, ale w żadnym wypadku, Wysoki Sądzie, nie miał zamiaru kogokolwiek pożerać, pozbawiać życia. Wręcz przeciwnie. Chciał je uratować i by to zrobił dzięki swojej bohaterskiej, Wysoki Sądzie, postawie. Gdyby nie gajowy, który zupełnie źle zrozumiał intencje wilka. Proszę, Wysoki Sądzie, o uniewinnienie.
W imieniu Rzeczypospolitej Polskiej w dniu dzisiejszym Sąd Rejonowy w Jarocinie po rozpoznaniu sprawy Wilka z Ciemnego Lasu, punkt pierwszy. Oskarżonego Wilka z Ciemnego Lasu uznaje za winnego zarzucanego mu czynu i za to na podstawie artykułu 148 paragraf 1 kodeksu karnego wymierza mu karę 8 lat pozbawienia wolności polegającej na umieszczeniu w zamkniętym ośrodku dla chorych i zuchwałych wilków w Bieszczadach. Punkt drugi. Na podstawie artykułu 41a paragraf 1 kodeksu karnego orzeka wobec Wilka dożywotni zakaz przebywania w pobliżu siedzib ludzkich i kontaktowania się z babcią i czerwonym kapturkiem oraz zbliżania się do nich na odległość mniejszą niż 100 metrów. Punkt trzeci. Zwalnia oskarżonego od zapłaty na rzecz Skarbu Państwa kosztów sądowych.